Autoatak Jade zadaje obrażenia wybranemu przez nas przeciwnikowi i trochę mniej obrażeń celom obok. Skill Jade sprawia, że wybrany przez nas sojusznik staje się Debt Collectorem, czyli w skrócie komornikiem, i Jade zwiększa mu speeda. Buff do speeda oraz status komornika trwa trzy tury. Kiedy Debt Collector zaatakuje, to każdy trafiony przeciwnik otrzymuje jedną dodatkową instancję quantum obrażeń i nasz komornik traci H P. Kiedy to Jade staje się Debt Collectorem, to nie dostaje ona boosta do speeda i jej ataki nie zabierają jej H P. Jade nie może użyć skilla ponownie, póki status komornika się nie skończy lub sojusznik z nim wciąż żyje. Ult Jade zadaje quantum damage wszystkim przeciwnikom i w tym samym czasie ulepsza ona swój follow-up. Talent Jade sprawia, że kiedy Debt Collector lub ona sama zaatakuje, to otrzymuje jednego stacka naładowania swojego follow-upa za każdego trafionego przeciwnika. Kiedy Jade będzie w posiadaniu ośmiu stacków, to pochłania ona je wszystkie i wypuszcza follow-up attack, który zadaje quantum obrażenia wszystkim przeciwnikom. Follow-up attack sam w sobie nie generuje stacków naładowania, ale za to kiedy Jade wypuszcza go, to otrzymuje ona natychmiast pięć stacków Pawned Asset, który co Google tłumaczy na zastawiony majątek. Każdy stack zwiększa jej crit damage i może ona posiadać ich aż pięćdziesiąt. Technika Jade oślepia wszystkich pobliskich przeciwników na dziesięć sekund. Oślepieni przeciwnicy nie zaatakują nas i kiedy wejdziemy do walki, to na start walki Jade zadaje quantum obrażenia wszystkim przeciwnikom i natychmiast otrzymuje piętnaście stacków Pawned Asset. Pierwsza pasywka Jade sprawia, że kiedy przeciwnik wchodzi do walki, to otrzymuje ona jednego stacka zastawionego majątku, tak. Kiedy tura Debt Collectora się zaczyna, to otrzymuje ona dodatkowe trzy staki. Druga pasywka przyspiesza Jade o pięćdziesiąt procent na start walki. Trzecia sprawia, że staki Pawned Asset dodatkowo zwiększają jej atak o pół procenta. Kolejność, w jakiej powinniście ulepszać jej skille, to najpierw talent, potem ult i skill, a na końcu autoatak. Najlepszym light cone'em dla niej jest oczywiście jej dedykowany. Zwiększa on crit rate oraz zwiększa damage z follow-up ataków, w zależności od posiadanego przez nas crit damage'a. A dzięki pasywce Jade, która zwiększa właśnie crit damage, to naprawdę fajnie działa i warto po niego wishować.
Natomiast jeżeli nie chcecie wydawać Primo, a macie jakieś pięciogwiazdkowe karty z Erudition, to możecie jej dać taką kartę na przykład Himeko Jingyuana, czy nawet kartę z Herta Store, chociaż nie jest ona jakaś dobra. Z czterogwiazdkowych najlepszym wyborem będzie Genius's Repose na S pięć i wtedy jest ona lepsza niż karta z Herta Store. E, oczywiście tylko jeżeli nasza Jade będzie w stanie zabijać chociaż jednego przeciwnika raz na trzy tury. Z czterogwiazdkowych możecie dać jej także The Day the Cosmos Fell, też może być. I w sumie tu nie ma za dużego wyboru, ponieważ te dwie są najlepsze z czterogwiazdkowych dla niej. Przechodząc do reliktów. Najlepszym setem dla niej będzie set na Quantum Damage, ale tylko jeżeli przeciwnicy posiadają weakness na Quantum. Jeżeli natomiast nie posiadają go, to najlepszym jej setem staje się Ash Blazing, czyli set na follow-up. Ja osobiście polecam ten set na follow-upy, bo ciężko, żeby każdy przeciwnik wszędzie, gdzie chcemy jej użyć, posiadał ten Quantum Weakness. No chyba że gramy Mono Quantum z Silver Wolf. Z planar ornamentów to najlepszym wyborem będzie Duran, który zwiększy jej crit damage oraz obrażenia z follow-up ataków. Drugą opcją jest Sigonia, która jest świetną opcją pod Pure Fiction, ponieważ daje buffy w zależności od pokonanych przeciwników. Najgorszą opcją, ale wciąż taką, którą możecie jej dać, to jest Sprightly Vonwacq, czy jakoś tak. I w połączeniu z jej pasywką pozwoli on dać status Debt Collectora na start walki, zanim nasz sojusznik, który ma się nim stać, zaatakuje. Main staty, jakie powinniście mieć, to zbroja na crit rate'a lub crit damage'a, zależy, czego wam brakuje, buty na atak procentowy, ponieważ nie potrzebują ona tak bardzo speeda jak inne postacie, kulka na quantum i sznur na atak procentowy. Najważniejsze substaty dla Jade to kryty i atak procentowy. Nic więcej się tak naprawdę nie liczy. E jeden Jade sprawia, że damage z jej follow-upu jest zwiększony o trzydzieści dwa procent i dodatkowo, kiedy Debt Collector zaatakuje, to otrzymuje ona bonusowe staki naładowania swojego follow-upu. E dwa daje jej zwiększenie crit rate'a o osiemnaście procent, kiedy posiada ona piętnaście staków Pawned Asset. Dzięki E cztery, kiedy używamy Ulta Jade, to damage zadawany przez nią będzie ignorował dwanaście procent defa przeciwników przez trzy tury. E sześć sprawia, że kiedy Debt Collector jest na polu walki, Jade otrzymuje dwadzieścia procent penetracji Quantum Resistów i dodatkowo sprawia, że Jade również staje się komornikiem.
Jeżeli zastanawiacie się, co lepsze, E jeden czy jej Light Cone, to od razu wam powiem, że Light Cone zwiększy damage z jej follow-upów o wiele bardziej niż jej E jeden. Plus pozwala ignorować jej def przeciwników, co ten damage jeszcze bardziej zwiększy. Także Light Cone jest lepszy. Przykładowe teamy z Jade to Argenti, Robin i Huohuo. Może być też Może być też Blade, Bronya i Lynx, ale możecie da dać też jej takie postacie jak Jingliu, Ruan Mei czy Clarę. Oczywiście spoko wyborem będzie wcześniej wspomniany przeze mnie Mono Quantum z Silver Wolf i na przykład taką Q A. To by było na tyle, jeżeli chodzi o poradnik do Jade. Jeżeli wam się spodobał, to nie zapomnijcie zostawić suba, a jeżeli macie jakieś uwagi, to możecie napisać je w komentarzu. Możecie też zostawić jakiegoś lajka, a ja już się żegnam. Do widzenia. Czy coś.